Jestem gotowy. Tak, Ilares?
W czym mogę pomóc?
Pora wyzwolić ukrytego smoka.
Gotowam do pracy.
Cześć! Zapraszam Was do kolejnego odcinka z serii Zagrajmy w Icewind Dale dwa. Jesteśmy już niedaleko mostu na rzece. Tutaj zrobiliśmy krótki popas, opatrzyliśmy sobie rany, wyleczyliśmy wszystkie, wszystkie rany, jakie ponieśliśmy w ostatniej walce, a pokonaliśmy tutaj e, króla przełęczy, samozwańca takiego szczurołaka Gaerata Ostrozębnego. Walka dosyć ciężka była, ale udało nam się i ruszamy teraz dalej.
Słucham cię.
Pokażę wam, że już naprawdę jesteśmy niedaleko. Jesteśmy na brodzie Shaengarne, a most jest już tutaj niedaleko, także już tuż, tuż stoczymy dosyć epicką walkę, także już niedaleko.
Słucham. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Zobaczymy, co nas tam będzie czekać. Ruszamy dalej. Musimy też zlikwidować zaporę, którą orkowie stworzyli. No, widać, że już mamy jakiś komitet powitalny tutaj. Dzik arktyczny. Mala, malaryta.
Jestem gotowy.
No dobra, to zaraz, jak my się z tym podzielimy? Jozan, ty błogosławieństwo.
Tak, Ilares?
Mamy jeszcze błogosławieństwo? Mamy.
W czym mogę pomóc?
Tordek. Spróbuj tutaj zablokować.
Załatwione.
Tak! Się robi.
Lidda, twój malaryta.
Mistrzu?
A ten będzie twój, Mialee.
Niczym wąż w trawie.
Czego ci trzeba?
Zobaczymy, jak tu się...
Krąg śmierci wkrótce się domknie.
O kurde, sporo tych dzików jest.
W czym mogę pomóc, Ilares?
Dobra. To Drizzt, bierz dzika, bo dzik chyba tutaj pierwszy w kolejności do ubicia jest.
Elendar. Tak, Mala Ilares.
Czym mogę służyć? Zgoda.
Kurde, strasznie długo ten czar trwa.
Zamieniam się w słuch.
No tutaj przewagę musi Jozan szybko biec, pomóc Tordekowi.
Twoje słowo jest jak rozkaz.
Tutaj fajnie związał Drizzt <laughs> trzech napastników przeciwko sobie.
Powiedz, czego żądasz? Słucham? Niczym błyskawica.
Tu jestem.
Tutaj dobrze Linda wspiera
Dobrze.
Trwający narodziny wkrótce się skończy.
chłopaków. Dobra.
Tak? Zgoda.
Bo Tordek, Tordek tutaj obrywa dosyć mocno.
Pokażę ci, co to droga wojownika. Usta kład.
Tordek? No nie, to tym razem Drizzt oberwał.
Co mam zrobić? Czego sobie życzysz?
Malaryta średnie rana.
Dam ci lekcję pokory. Czekam na twoje życzenie, jest dla mnie rozkazem.
Kurczę. Mialee, ty się może wycofaj.
Co mam zrobić?
To tak jak ci idzie?
Na wezwanie. Działamy. Moje życie będzie jak rozkaz.
Twoje rozkazy? Już się robi.
Czekam na wskazówki. Wedle rozkazu.
Aha. Patrz, jak się to robi.
Mistrz niczym wiatr w konarach drzew.
Kurczę, no. Się zawziął na Mialee. To, to nie jest nasz wojownik przecież. Kurczę, Tordek sobie nie daje rady w ogóle z tym Malarytą.
Chcesz czegoś ode mnie?
Czekam na rozkazy. Załatwione.
Czego ode mnie wymagasz? Twoje słowo jest jak rozkaz.
Gotowam do... Mam cię.
Powiedz, czy niczym wąż w trawie.
Dobra. To zaczniemy chyba przewagę mieć tutaj.
Słucham?
Słucham cię. Hajd.
Dłużej już nie wytrzymam.
No tak.
Gotów? Naprzód.
To uci- uciekaj, Tordek.
Elchen Uludati. Słucham. Tak, rozumiem.
Stań oko w oko ze śmiercią.
W czym mogę pomóc?
Kurczę, no.
Naprzód.
Przeżyjesz, Tordek?
Tak, Ilares.
Drizzt, rzuć tutaj ogień, farię. Dosyć mocni są ci malaryci. Dobra. Został tylko dzik. To dzika to już na odległość skasujemy chyba.
Co mam zrobić?
Dobra. No to co?
Czym mogę służyć?
Tordek prawie zginął.
Oczywiście.
Tordek, wypij tutaj, co ty masz za mikstury leczące.
Tak?
Hm.
Jestem gotowy.
Słabo to wygląda. Drizzt nie lepiej, także dosyć mocno oberwaliśmy w tej walce. Co my tu jeszcze mamy? Hm. No bardzo źle to wygląda. Drizzt. Dobra, ty masz jeszcze te małe miksturki. Może daj jedną Tordekowi. Dobra. Na zielonym pasku.
Czego ci trzeba?
Na razie może to musi nam wystarczyć.
Zamieniam się w słuch.
Dobra.
Na wezwanie.
Czyli tak, mamy tu przed sobą zaporę.
W czym mogę pomóc, Milaros?
Drizzt, czy możesz nam coś powiedzieć o tym terenie?
Czego sobie życzysz?
Istnieją oznaki tego, że w niedalekiej przeszłości przechodziło tędy parę zwierząt. Widzicie ślady niedźwiedzi, wielkich kotów i wilków. Zauważyliście także ledwie widoczne ślady ludzi. Zdaje się, że szli oni ze zwierzętami, ale starali się zatrzeć swój trop. No tak, a my ścieramy się tutaj z malarytami.
Niczym wiatr w konarach drzew.
Jest to tak, są to kapłani Malara.
Czego ode mnie wymagasz?
Preferują oni, są takimi łowcami, którzy preferują łowy, które
Co trzeba zrobić? Mam cię.
Czekam na polecenie.
wiążą się z bardzo dużym ryzykiem. Głównie atakują gołymi rękami, to ich charakteryzuje, czyli zajmują się łowami, ale tylko w takich ekstremalnych warunkach. Też, dobra, zlikwidowaliśmy jedną podpórkę.
Słucham cię. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Mieszkają też w prymitywnych takich jaskiniach, także dosyć tacy ciekawi przeciwnicy.
Słucham.
No nie wiem. Jozan, czy nam to coś pomoże? Ale musimy coś zacząć działać, bo, bo jest źle. Co my tu jeszcze możemy zrobić?
Czekam na wskazówki.
Nie ma na co czekać.
Mistrzu?
Mialee rzuca na siebie przyspieszone ruchy.
Jestem gotowy.
Ruszamy dalej.
Ruszamy.
Takie kładeczki tutaj rozkładane. Zamarznięta rzeka chyba.
Powiedz, czego niczym wąż w trawie.
Elenda będzie jak rozkaże.
Co mam zrobić? Natychmiast.
Cokolwiek zechcesz. Mam cię.
Gotów.
O kurczę. Bestia tutaj leci jakaś. Wściekły kot.
Słucham? Niczym błyskawica.
Zamieniam się w słuch.
Dobra. Jeden malar padł.
Usta kłamc.
Drizzt. Ty tradycyjnie otoczka.
Twoje rozkazy.
Już tu biegnie ci Tordek pomóc.
Natychmiast.
Co mam zrobić? Patrz i ucz się.
Tak! Dobrze.
Na wezwanie.
Jozan, szybko.
Twoje słowo jest jak rozkaz.
Stań oko w oko ze śmiercią.
Potrzebna twoja pomoc jest.
Czego sobie życzysz? Z drogi!
Najwyższy kapłan.
Tu jestem.
Dobra, to wy zajmijcie się może nim.
Już idę.
Dobra. Jak tam Tordek? Dobrze. Nie wiem, co tu się, co tu się dzieje.
Czego ode mnie wymaga? Moje życie jest tak.
Drizzt chyba przestał walczyć.
Za, tak i
Świetnie.
Czekam na rozkaz. Dobrze.
Jozan tam oberwał dosyć mocno. Na skraju śmierci pantera. Średnie rany. Kurczę.
Czekam na polecenia. Niczym błyskawica.
Aha.
Nie wiem, czy tu nie będzie potrzebna
Mam cię.
Odejdź, zanim przybędą droły.
Gwenwywar.
Albo módl się o szybką śmierć.
Zaraz ktoś tutaj... Dobra. Chyba skończymy to zaraz. Psie, kurczę. Dobrze broni ten kapłan. Kto tam?
Słucham cię.
Dobra, Jozan, ty już może sobie daj spokój. Jejku, ale wymagające te walki są. Coś strasznego. Lidda, sprawdź, co oni tutaj mają w tym obozie, bo potrzebujemy pilnie leczenia.
Chcesz czegoś od gotowiutkie.
Zaraz ten kapłan może coś będzie miał. Pieniądze. Akurat. Dobra, zapomnieliśmy używać naszych tych wybuchowych środków. Dobra. Jest tutaj... Jest tutaj jakiś, jakaś mikstura lecząca. Lidda, oddaj ją szybko.
Aha. Płaszcz ze skóry Yeti. To chyba będzie dla Tordeka. To znaleźliśmy tam w przełęczy, zapomniałem wam powiedzieć. Cóż to, jakiś sztylecik chyba. Co to jest, Mialee? Miecz Tai Du Dunak. Jest wyraź wyrażeniem używanym w odległych krainach Kartur, oznaczającym więcej szacunku niż się należy. Zostało ono celowo wyryte na rękojeści tego miecza, aby było widoczne nawet gdy ostrze znajdowało się w pochwie. Miejscowy przywódca otrzymał ten miecz od szoguna, który wielokrotnie próbował wyzwać na, którego próbował wielokrotnie wyzwać na pojedynek. Pewnego dnia został zaproszony do jego zamku i na znak pogardy oraz przestrogi szogun wręczył mu ten właśnie miecz. Po wyciągnięciu z pochwy widać szeroką podstawę miecza, która zwęża się do ostro zakończonego końca. Wprawdzie miecz wydaje się lekki, lecz w rzeczywistości waży dość, dosyć dużo. Charakterystyczną jego cechą jest specyficzny sposób przyciągania uwagi wroga podczas walki, dzięki czemu nieprzyjaciel szybciej się rozprasza i łatwiej go pokonać. Broń prosta, małe ostrze, obrażenia kłute, premia do ataku plus dwa. To by był dobry mieczyk dla Liddy, gdyby Lidda walczyła wręcz. Ma krótki mieczyk. Dobra, tak zrobimy. No i tak, Lidda, dałaś już? Dobra. Tutaj jeszcze dla Drizzta. Chłopaki dosyć mocno pocięci zostali. Musimy, kurczę, zrobić większe zapasy jednak tych mikstur. No dobra. Tordek, ty też dostaniesz swoją flaszkę.
Słucham.
Jozan, rzuć na siebie czar siły byka. Bo to chyba nie koniec zabawy. Dobrze, że pokonaliśmy już jakiegoś tutaj wyższego kapłana tych malarytów.
Gotów. Twoje słowo jest jak rozkaz.
Może to już będzie, będziemy się zbliżać do końca. Tego bym sobie życzył. Dosyć ciężcy przeciwnicy. Aha.
W czym mogę pomóc?
Zobaczymy jeszcze, czy Tordek może rzucić na siebie. No tak. Spróbujmy.
Też pony bestii na siebie rzucił, czyli będzie podobnie walczył jak
Czym mogę służyć? Naprzód.
Zamieniam się w słuch.
ci malaryci.
Hajd.
Most położony na zachód wygląda tak, jakby zniszczono go niedawno. Mając wystarczająco dużo drewna, być może dałoby się go naprawić. Dobra, zatrzymaj się, drużyno. Kurde, znowu kotki i malaryci.
Czekam na wskazówki.
Dobra. Ty, Mialee, wykorzystaj coś specjalnego na tą okazję. Kurczę, nie trafiła.
Niczym wiatr w konarach drzew.
Ojejku.
Mistrzu? Wedle rozkazu.
Kurczę. Szlak by to jasny trafił. Czemu ten dzik tutaj przylazł?
Powiedz, czego żądasz?
Gotowam do... Mam cię.
Słucham? Z drogi.
Uciekaj, Mialee.
Tak, Ilares.
Dobra. Aż trzech ich jest. Dobra, dzik jest na skraju śmierci.
Co mam zrobić? Niczym błyskawica.
Mialee, spróbuj.
Czego sobie życzysz?
No i kurczę, tak się ustawili, że nic nie jesteśmy w stanie z Mialee zrobić, bo dostaną też nasi. Szlak, w ogóle nie wykorzystałem czarów.
Na wezwanie. Działamy.
Dobra, ruszajcie tutaj do ataku.
Tak. Zgoda.
Czego ci trzeba, Luwe?
Czekam na polecenia. Niczym wiatr w konarach drzew.
Co trzeba zrobić? Już idę.
Wartowny strzał.
Kto tam rzuca?
Czekam na wskazówki.
Który to rzuca leczenie?
Wedle rozkazu.
Szlak. Dobra, chyba kończymy tą walkę.
Krąg śmierci wkrótce się domknie.
Jejku.
Czego ode mnie wymagasz?
Ależ ciężka ta walka.
Słucham, idziemy.
Kurczę, słyszę orki chyba. No tak, no ale tradycyjnie za orkami to się bardzo stęskniliśmy, także to się dobrze składa.
Słucham.
<laughs> Tordek się tam wystartował. Szlak. Znowu.
Mistrzu?
Może spróbujmy, kurczę, chociaż jeden czar wykorzystać.
W czym mogę roz...
Uciekaj, Drizzt.
Dobra.
Elendar. Rozumiem.
Drizzt, dobra. Ten dzik jest twój.
Powiedz, czego żądasz? Patrz i ucz się.
Usta kłart. Zaufaj.
Cokolwiek zechcesz. Łatwizna.
Słucham? Niczym wąż w trawie.
Nie, znowu malaryt. No, no nie, szlak. I następny dzik. Kurde, no przecież się wykończymy tutaj chyba.
Moje życie jest w twoich rękach.
Zamilcz na wieki. Co mam zrobić?
Ciekawe, czy w ogóle te kule coś tutaj dają.
Tak, zaufaj.
Tak! Dobrze.
Jestem gotowy. Działamy.
Co mam zrobić?
Tordek, potrzebna jest twoja pomoc tutaj z tymi dzikami.
Dobrze.
Świetnie. Znowu poszedł na marne ten czar.
Twoje rozkaz załatwione.
Tu jestem. Dobrze.
Czego sobie z drogi?
Broń się! Czekam na rozkazy.
Tordek, co ty robisz?
Zgoda.
Krąg śmierci
Nie możesz się dopchać tutaj.
Gotów.
wkrótce się domknie.
No dobra, został ostatni malaryt.
Zamieniam się w twoje słowo jest jak rozkaz.
Szlak, no naprawdę. Nie, to jest po prostu... O, żeż ty w mordę.
Elken Droga wojownika.
Zamilcz.
Fortuna mi dzisiaj sprzyja. Na wezwanie. Działamy.
Czekam na polecenia, niczym wiatr w konarach drzew.
Aha. Patrz, jak się to robi.
Czego ode mnie wymaga? Twoje słowo jest jak rozkaz.
Jozan, wycofujesz się.
Czekam na wskazówki.
Słucham cię.
Co ty jeszcze możesz zrobić? Dobrze, piękne to było.
Słucham. Przyjdzie słońce.
Został ostatni ma...
Jestem gotowy. Idziemy.
Dobra, Jozan, ty, ty to już może odpocznij sobie dzisiaj. Kurczę.
Gotów. Działamy.
Dajcie spokój. Czy są tu jeszcze jacyś malaryci? Szlak by to jasny trafił. Dobra, Jozan, ty już sobie tutaj odpoczywaj.
Tak, Ilares?
Tu został jeszcze jeden ork.
Zamieniam się w slajd.
Dobra.
Czego ci trzeba?
Tordek, to jest dla ciebie do roboty.
Gotów? Oczywiście.
Zapora została osłabiona na tyle, że stała się bezużyteczna.
Na wezwanie.
No dobra, to zobaczmy jeszcze, co tam na górze, ale z tego co pamiętam, to
Mistrzu?
W czym mogę? Dobrze.
wyślimy tam Tordeka. Co tam na górze jest?
Fajnie dostaliśmy awans, także nasza drużyna znowu rośnie w potęgę. Aha. No dobra, Tordek. To zmienimy broń. Wykorzystamy naszą broń, którą zdobyliśmy, bo to jest...
Mogę służyć. Naprzód.
Potrzebne nam są obrażenia obuchowe. Jesteś w stanie to rozwalić? Nie jesteś? To świetnie.
Powiedz, czego żądasz?
Musimy, kurczę, tylko bronią dystansową. Pewnie odległość jest za, za daleko.
Tak, już się robi.
Czego ode mnie wymagasz? Robimy. W czym mogę pomóc? Ile usta i lindy. Za usta i lindy.
No nie jesteśmy w stanie. Tylko broń dystansowa jest w stanie rozwalić tą zaporę w tym miejscu. Chyba że jeszcze co, możemy mostek tutaj zrobić?
Eleda aluwe.
To idziemy zobaczyć. Nie, nie jesteśmy w stanie nic tu zrobić. Wspornik jest już na skraju śmierci, także kończymy z nim. Dobra, ale chłopaki, wy może stamtąd idźcie, bo jeszcze wam coś na głowę spadnie.
Słucham cię. Idzie.
Oj, musimy po- porządnie tutaj odpocząć. No to dosyć poważna sprawa, zapora jest zniszczona, także można powiedzieć, że w miarę bezpieczne są e, miasta z Dekapolis, także myślę, że fajny sukces w tym odcinku.
Jestem gotów. Hmm.
Kurczę, jakiegoś chłopa tu złapali. Czemu go torturowali? My wykorzystamy tutaj ten obóz malarytów, odpoczniemy sobie tutaj konkretnie. Podzielimy obowiązki, część osób nazbiera opału, część zajmie się zagotowaniem jakiejś strawy i odpoczniemy sobie tutaj, żeby wyleczyć się całkowicie, odnowić wszystkie czary, no bo czeka nas w przyszłym odcinku bardzo ciężka przeprawa przez most.
Gotów.
W następnym odcinku też przydzielimy tutaj awanse. Zobaczymy, czy jakieś punkty umiejętności będziemy mogli dodać. Dobra, no to dzięki za oglądanie, no i zapraszam Was już do następnego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.